W środku u papug jest spokój. Uspokójcie się. Jest pies. Okej. Nie chcę samicy tu przeszkadzać, ale nie wiem. Hej. Hej. Okej, tak jakoś próbuję zrobić. No. Ej, spokój. Okej, tak jakoś to tworzę. Wiem, że nie będzie widać jajek, ale okej, samica jest, siedzi na 5 jajkach. Zazwyczaj mi siedzi na 4. To są te nimfy. I ta samica, ona chyba jednak z nami zostanie. Uspokój się. Ona chyba jednak z nami zostanie. Nie będę jej sprzedawać, ale ogłoszenie jest. Także się zobaczy, jeśli ktoś po nią przyjedzie, to przyjedzie, a jak nie, spokój. A jak nie, to po prostu zostanie ze mną. Spokój. No, nie. Okej. Dobra. I te patyki też są oszkubane. No. Okej. No. Jest ten samiec. Ładny. To będzie samiec, bo mu perełki mu schodzą. Go tak nie widać. Ale schodzą mu perełki. A ona też się pierzy. Ta samica też się pierzy i ten wzór na skrzydłach, jak miała na całym, ten wzór na skrzydłach, jak miała na całej długości, to teraz ma na połowie długości skrzydła taki wzór. Więc no, więc raczej to będzie samica. No. Takie fajne. Fajne są. No, ale ciekawe, co wyjdzie tym razem z tych lęgów u Rozel. Ciekawe, jakie wyjdą mutacje, czy znowu będą lutino, czy może coś będzie innego, nie wiadomo. No.
No, to ja nie będę im przeszkadzać. To nie będę im przeszkadzać, to ja sobie wyjdę, zrobię cięcie. Wyszłam, zrobiłam cięcie i wyszłam. To nie będę im przeszkadzać, po prostu się pożegnam. Do następnego filmiku. Zostawcie łapkę, suba. Cześć.